Dzień dobry, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z takim pytaniem, które mam nadzieję skłoni tutaj wielu z Was do myślenia, mianowicie jak często aktualizujemy wiedzę o samym sobie. Ostatnio natknęłam się w internecie na taki artykuł, który właśnie był zbliżony do tej treści i za taką główną tezę stawiał to pytanie, czyli jak często sprawdzamy, ile o sobie faktycznie wiemy. Bo kiedy kupujemy nowy komputer, zabezpieczamy dane, robimy właśnie jakiś backup. Kiedy przychodzi nowa pora roku, robimy rewolucję w swojej szafie. Przychodzi wiosna, generalne porządki w domu. A jak często porządkujemy dane i właśnie te rzeczy, które mamy w naszej głowie? Jak często zastanawiamy się, ile tak naprawdę o sobie wiemy? Dzisiaj przychodzę do Was z takim testem, z zestawem 10 pytań, które są inspirowane testem zdań niedokończonych. Powiem Wam kilka zdań, tak przybliżę w ogóle ideę tego testu. On w psychologii już funkcjonuje od bardzo dawna, także troszkę pogadamy sobie o tym, jak to narzędzie działa i jak możemy tutaj zaadaptować i troszkę zainspirować się w naszym dzisiejszym materiale. Zapraszam na odcinek. Kiedy zastanawiamy się nad samym sobą? Zwykle jest tak, że takie momenty kryzysowe w życiu przynoszą właśnie taki wiatr zmiany i wtedy zadajemy sobie to pytanie, co ja robię ze swoim życiem? Dlaczego tak postępuję? Czemu podtrzymuję jakieś aktywności od 15 lat, skoro nagle tutaj orientuję się, że wcale ich nie lubię? Często bywa właśnie w ten sposób, dzieje się to w taki sposób, że mamy tutaj pewne sygnały z zewnątrz, które pchają nas do zmiany i zanim dojdziemy do źródła, mija jeszcze wiele, wiele czasu, zanim tak naprawdę spostrzeżemy się, co tutaj faktycznie się działo i uda nam się zaktualizować tą wiedzę o samym sobie i lepiej zrozumieć sytuację, więc dlatego też przychodzę z tym materiałem. Powiedziałam, że ćwiczenie, które mam dla Was dzisiaj, jest zainspirowane testem zdań niedokończonych. No właśnie, czym jest ten test? Kilka słów o nim. Jest to takie narzędzie półustrukturyzowane, które jest bardzo proste, bo zadaniem osoby badanej jest dokończenie zdań, które tutaj mamy na liście podane w takim kwestionariuszu. Zaleca się zapisać pierwszą myśl, która przychodzi do głowy. Pierwszą, jakby nie przekombinowujemy tutaj, co nam tylko przyjdzie na myśl, to zapisujemy. I dzisiejsze ćwiczenie potraktujemy właśnie jako taki trening poznania siebie. Trochę takie skłonienie do autorefleksji, do przemyślenia tego. Może tutaj te pytania będą jakimś takim fajnym inicjatorem takich rozmyślań. W psychologii tak typowo te testy początkowo były pod okiem eksperta stosowane jako diagnoza inteligencji.
Później coraz częściej stosowano je jako taki pomiar poznania osobowości, jako właśnie taki sposób, takie narzędzie do zapoznania się z poglądami badanego, więc troszkę pod innym kątem były właśnie te testy wykorzystywane. Dodam jeszcze, że moja tutaj dzisiejsza dziesiątka pytań, pierwsze 5 będzie właśnie w formie takich zdań niedokończonych. Dalej znajdziecie takie typowe już pytania jakby w formie takiej klasycznej. I teraz, jeśli nie chcecie sugerować się moimi komentarzami, bo każde pytanie chciałabym trochę okrasić tutaj tym sensem i zamysłem, jaki mam, więc jeżeli nie chcecie się sugerować, to zachęcam do zastopowania tego wideo w tej chwili. Przejdźcie proszę do opisu i tam znajdziecie całą listę pytań, więc jeśli nie chcecie tutaj sugerować się moimi komentarzami, to to jest ten moment, żeby zrobić sobie właśnie ten test i potem przejść do omawiania razem ze mną. Ok, mam nadzieję, że już była okazja zajrzeć do opisu i przyjrzeć się pytaniom, a ja teraz przejdę do właśnie omówienia tej listy. No więc po pierwsze, tutaj na liście tych pytań niedokończonych. Pierwsze brzmi: gdy złamię daną sobie obietnicę, to czuję. No właśnie, warto wstawić tutaj nazwę jakiejś emocji, uczucia, co czujemy, kiedy złamiemy dane sobie słowo. Myślę, że to pytanie jest bardzo ważne, bo pokazuje po pierwsze, jak radzimy sobie z porażką. Odpowiedź na to pytanie jest kluczowa, bo pokazuje nam, jakie jest takie typowe nasze, taki wzorzec zachowania, kiedy dane słowo złamiemy. A czyje słowo będzie ważniejsze niż to dane samemu sobie. Więc tutaj no, powinno być to najważniejsze dla nas kryterium, bo często jest tak, że chcemy zadowolić wszystkich dookoła, a zapominamy o samych sobie, więc zapraszam. Myślę, że odpowiedź na to pytanie dużo wiedzy może nam dostarczyć. Drugie pytanie brzmi: gdy wdam się w kłótnię, to odczuwam. I tutaj psychologowie mówią o zarządzaniu konfliktem, czyli o tym, co robię z konfliktem, kiedy już jakby staję się jego częścią, czy widzę w nim szansę na rozwój, czy unikam go, boję się i właśnie kojarzę tutaj konflikt, kłótnię jako tylko coś złego. W nowoczesnym biznesie mówi się o dobrym konflikcie, czyli o tym, który dzieje się po pierwsze po coś, po drugie jest szansą, można tutaj na spokojnie, asertywnie się w nim odnaleźć. Więc dlatego też to pytanie jest istotne, ponieważ może pokazać nam znowu taki wzorzec zachowań, co robimy, jaka jest nasza typowa reakcja na sytuacje konfliktowe. Trzecie pytanie z tego zestawu niedokończonych brzmi: gdy ktoś mnie ignoruje, to ja wtedy...
I tutaj warto jest patrzeć na to pytanie jako taki obszar do zastanowienia, czy walczę o swoje. Bo kiedy ktoś ignoruje nasze potrzeby, no to pytaniem pozostaje, co ja z tym robię. Czy tutaj dąsam się, czy faktycznie asertywnie jakoś ubiegam o swoje. Bo jeżeli jakaś potrzeba nie została zauważona, została wręcz zignorowana, to my też nie możemy jakby zamiatać tego pod dywan. Czy to jest potrzeba bycia wysłuchanym, zrozumianym, jakakolwiek by ona nie była, bycie takim pominiętym i czucie się tak trochę właśnie zepchniętym na drugi plan, to na pewno nic miłego. Więc warto wiedzieć, co robimy w takich sytuacjach. Dwa ostatnie pytania z tego zestawu niedokończonych będą bardzo otwarte. I czwarte pytanie brzmi: ja zawsze... I właśnie, co tutaj wstawimy? Zawsze to wielkie słowo. Więc żeby trochę nakierować, trochę pomóc Wam, jak zrozumieć to pytanie, to na pewno jest dużo inwencji i tutaj to zdanie daje duże pole do manewru, ale myślę, że warto się przyjrzeć temu pytaniu z perspektywy swoich przyzwyczajeń, nawyków, takiej swojej natury. Co jest takiego we mnie, jaki nawyk zauważam, z jakiego powodu może warto tutaj przyjrzeć się temu, co robię i skorzystać z tej otwartej furtki do takiej autorefleksji o nawykach. A dla przeciwwagi piąte pytanie brzmi: ja nigdy nie robię. I właśnie tutaj warto wstawić takie dla przeciwwagi aktywności, którym się nie oddajemy. Czego nie robię? Czy to dobrze, czy źle? Skąd we mnie ta tendencja właśnie, żeby nie robić pewnych rzeczy? Także tak wygląda ten pierwszy segment naszych tutaj zdań niedokończonych. Czas na pytanie szóste, już ujęte klasycznie. Jak najczęściej marnuję czas? Mówi się, że czas to taka najważniejsza waluta w naszym życiu, więc warto zastanowić się, w jaki sposób go marnujemy. Myślę, że mało osób, naprawdę niewiele osób może powiedzieć o sobie, że w ogóle nie marnują czasu. Kto jest taki, to proszę właśnie o komentarz, bo jestem bardzo ciekawa, jak to zrobić. <laughs> Sama staram się optymalizować te kwestie, ale wszyscy wiemy, jak to jest. Więc czasami wyrzucamy sobie, że nie zrobiliśmy czegoś, że źle zarządzamy czasem wolnym. Wręcz przeciwnie, czasami mamy tak napięte grafiki, że po prostu nie wyrabiamy na zakrętach i nie wiemy, za co się tutaj zabrać. Nie musi tak być. Może być tak, że naszą relację z czasem możemy jakoś tutaj usprawnić. Z perspektywy psychologii właśnie zarządzanie czasem może być związane z poczuciem sprawczości, z sumiennością, więc na pewno to pytanie o marnowanie czasu dużo da nam właśnie wglądu w samych siebie. Pytanie siódme brzmi: co w Twoim życiu jest zbyt skomplikowane?
I czasami jest tak, że patrzymy na minimalistów, ten minimalizm ostatnio zyskał na popularności i tak patrzymy z uznaniem i myślimy, o tak, no minimalizm to jest coś, co chciałabym wprowadzić do swojego życia, to jest moje marzenie. No, tylko że myślimy to w drodze na kolejne zakupy. I uświadamiamy sobie trochę po fakcie, właśnie rozglądając się po swojej przestrzeni do życia, że no trochę tutaj komplikujemy, czy właśnie jakieś zdarzenia w życiu, czy dosłownie to, co nas otacza. Więc myślę, że uświadomienie sobie właśnie tego zrozumienia prostoty, czym jest dla mnie prostota w życiu, to może być jedno z najtrudniejszych dla nas zadań. I zwłaszcza w dzisiejszym świecie, gdzie mamy tą mnogość wyborów, to skomplikowanie sobie życia jest zaskakująco łatwe. I tutaj rzucę jeszcze taki cytat do przemyślenia. Znalazłam go w internecie, brzmi on tak. Proste jest trudniejsze od skomplikowanego. Ja się zgadzam w pełni. A wy? Ósme pytanie brzmi, z czego jesteś dumny? Tutaj chciałabym zachęcić do takiego przemyślenia swoich ostatnich sukcesów i powodów do dumy, bo może być tak, że te ostatnie są już dość jakby dawne, trochę przestarzałe, więc jeśli nie było tego miejsca na powód do dumy, nie było tego odczuwania satysfakcji z samego siebie, no to może być to motywacją do poważnych zmian. Może jest tak, że po prostu nie zauważamy tych powodów do dumy. Myślę, że tak typowo, tak statystycznie to częściej kobiety zmagają się właśnie z tym problemem niedoceniania siebie, nie zauważania tych swoich zwycięstw i powodów do dumy. Kieruję tutaj też ten punkt zwłaszcza do kobiet. Wiem, że w ponad 80% moje widzki to właśnie panie, więc moje drogie, z czego jesteście dumne? Dziewiąte już pytanie brzmi, bez których codziennych nawyków byłoby Ci ciężko żyć? I tutaj pytanie to ukierowałabym w taką stronę, co daje Ci szczęście? Czyli co Cię karmi i co daje siłę do działania. Myślę, że tutaj warto zastanowić się nad tym, co faktycznie daje nam taki wiatr w żagle i daje nam właśnie siłę do działania i jest czymś takim faktycznie dla nas dobrym. Czy mamy takie nawyki, które są dla nas tak korzystne, tak pozytywne? Może ten punkt będzie tutaj dla nas taką okazją, żeby troszkę zastanowić się nad takimi rzeczami. I dziesiąte już ostatnie pytanie na naszej drodze do samopoznania brzmi: jakie plany odwlekasz w nieskończoność? Odcinek o prokrastynacji już pojawił się na moim kanale w serii Psychownik. Kto nie widział, zapraszam do nadrobienia zaległości. I teraz warto przyjrzeć się tym rzeczom, które odwlekamy. Z jakiego powodu je odwlekamy? Czy może one już zwyczajnie nas nie interesują, może już się przedawniły, zalegają, gdzieś tam się przeterminowały, No i trochę tak odbijają się czkawką, więc warto tutaj zastanowić się, jakie plany odwlekamy w nieskończoność. Może będziemy chcieli trochę popchnąć je w priorytecie wyżej, a może wręcz przeciwnie, wyeliminujemy je zupełnie. I to już cała dziesiątka, to już wszystkie 10 pytań, jakie tutaj dzisiaj dla Was przygotowałam. Zapraszam do opisu, żeby zajrzeć właśnie tam szczegółowo, przestudiować sobie te pytania, jeśli chcecie zrobić właśnie ten tutaj test samopoznania. Myślę, że czasami warto zrobić taki eksperyment na samemu sobie, skłonić się do myślenia, do autorefleksji. Jeśli chcecie podzielić się którąś z odpowiedzi na pytanie, jeśli zdecydowaliście się zrobić ten test, to zachęcam do sekcji komentarzy i dzielenia się tam. Często jest tak, że kiedy słyszymy takie pytanie, powiedz mi coś o sobie, ono jest bardzo otwarte. I właśnie w ten sposób trochę tak panikujemy i czujemy tą gęsią skórkę na plecach i myślimy, o matko, co tutaj powiedzieć. A już tym bardziej, kiedy ktoś pyta o zainteresowania, pasje, no to tutaj ten lęk w oczach, zwłaszcza młodych osób, pojawia się i paraliżuje, bo często nie mają tak jakby okazji, nie mają tutaj możliwości czasami przemyśleć takich kwestii. Ich osobowość, fakt faktem, dopiero co się kształtuje, więc nie ma tutaj powodów do zdziwienia. Faktem jest, że bez względu na to, ile mamy lat, zawsze warto zastanawiać się nad sobą, kształtować tutaj troszkę te samoświadomościowe opinie na własny temat, mieć pewność, że jeśli faktycznie za czymś w życiu gonimy, to dlatego, że chcemy tego sami, a nie jakoś tak wyszło albo ktoś tutaj nam narzucił. Mam nadzieję, że odcinek skłonił do myślenia, skłonił do refleksji. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa!